Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt.
Cześć wszystkim, witam was bardzo gorąco. Z tej strony Mały Trawa i dzisiaj się zajmiemy ogólnymi informacjami na serwerze Pokecraft, co i jak, od razu na sam początek. Dobrze, pojawiając się na spawnie, mam przed sobą tutaj skrzynkę Netheru i po prawej i po lewej guziczki. Tymi guziczkami możemy się teleportować na poszczególne jakieś tam zadupie, areny i tak dalej. Dobrze. Dużo tutaj jest tabliczek, nikomu się nie chce oczywiście czytać, tak? No to po to powstał ten filmik, żeby wszystko wam wytłumaczyć. Idąc dalej, mamy tutaj pełno takich maszynek, oczywiście one są do uzdrawiania naszych Pokemonów. Idąc dalej, zobaczymy taką dużą maszynkę na środku z ekranem. To jest maszyna do zamiany naszymi Pokemonami. Naciskam tu, ready, naciskam i się wtedy wymieniam. No nie wiem, tu jakiś bóg, to mogę się za niego wymienić, załóżmy. Idąc dalej, tu najważniejsze chyba ze wszystkich, potrzebna, potrzebujemy działki. Działkę dostaniemy pod komendą. No, sama nazwa mówi działka, spacja P L T. Wtedy automatycznie nas przenosi na naszą ukochaną działkę i możemy robić co chcemy na niej. Idąc dalej, zobaczymy tutaj komputer. Komputer służy do tego, do przetrzymywania naszych Pokemonów. Możemy je zmieniać, tak dalej, dalej. Idąc dalej, przed spawn, po lewej będziemy mieć McDonald's, tam sobie możemy jedzenie kupić. Tu mamy po prawej stanowisko z pokeballami. Naciskając prawy przycisk myszy na człowieczka, wyświetlają nam się rzeczy i możemy sobie tutaj strzałkę wybierać. No, główny ośrodek płatności to jest złoto. Dobrze. Tu możemy już kupywać rzeczy. Idąc dalej, zobaczymy tutaj po prawej stronie. Jak wychodzimy z, no też ze spawna po prawej, portal. Jest ich dokładnie osiem. Na środku jest portal do Netheru, a po lewej i po prawej portal do świata Pokemonów, naszych ukochanych zwierząt. Na środku, jak wejdziemy do Netheru, tu możemy wydobyć potrzebne surowce na budowę naszej działki. Tu sikierką się wydobywa i tylko kilofem. Nie doradzam innych rzeczy, bo można dostać bana. Spawn. Z powrotem na spawn wracając, pójdziemy sobie tutaj, naciśniemy, jesteśmy przed spawnem. Wejdziemy do świata Pokemonów, tutaj są różne. Ja lubię laka. Tam jest taka łąka i ich jest wtedy najwięcej. Przechodząc do walki, najważniejszej chyba rzecz. Tak, jak łapać Pokemony, jak wypuszczać swojego Pokemona do walki i tak dalej. Jeszcze jest jeden No, jeden sposób na uleczenie naszych Pokemonów. Na początku samy mamy takie potiony, tak? Naciskając, wybierając je i wyrzucając naszego Pokemona, naciskając prawym przyciskiem myszy na niego, uzdrawiamy go. I można w czasie walki też. Zaraz wam pokażę. Ale tu jeszcze chciałbym wam coś pokazać. Na prawie, na niektórych Pokemonach można latać, można jeździć. To też bardzo ważne. Przydatna rzecz. I tak dalej. Dobra. Zawalczymy sobie z jakimś Pokemonem. Dobra, mamy tak Nidorinę. I tak, mamy walkę, Pokemony, torbę i ucieczkę, tak? Walkę mamy do dyspozycji parę jakichś tam skillów, Pokemony, wybieramy sobie innego Pokemona, zmianę i plecak. Plecak jest chyba takim atrybutem naszym, bo możemy dzięki niemu naciskać na Pokebale i złapać jakiegoś Pokebo-, y, Pokemona. Tak. Idąc dalej, a tu mamy właśnie nasze potiony. W czasie walki można kogoś uzdrowić. No, ucieczka to nie będę wam pokazywał. Dobrze, ja go tutaj zaatakuję. Nie wiem, dwudziesty drugi. No i go rozwaliłem. Wtedy dostaję expa. No i dzięki wam wszystkim, bo więcej wam nie wytłumaczę tutaj. To są podstawy, które powinniście znać na tym serwerze. I to wszystko na tyle. Cześć wszystkim.